Cześć, siemanko, z tej strony Bigishi Celo, a dzisiaj zagramy sobie w Battlelands, kolejny odcinek, robimy opening i zagramy sobie kilka fajnych gierek. Jest nowy tryb, Bitwa Trisk, widzicie? Ale na początek zrobimy opening. Mam takiego skinka, taniec. Tu mamy save. Zobaczymy, czy nam coś dzisiaj wypadnie. O, do tego skinka. I kolejny ten. No nie był to za dobry boksik. Może ten będzie lepszy. Zobaczmy, co nam wypadnie. O, do skinka, z lotni i tego nie. No, nie jestem do końca zadowolony. Jest nowy sezon, sezon 10, bardzo fajny. Zmieniło się wszystko. Wyposażymy sobie fasolki. O, takie rekwizyty. No i zagrajmy ten nowy tryb. Do bitwy. Mam nadzieję, że będzie się Wam podobał. Zostawcie lajka i subskrypcję pod tym kanałem. Myślę, że będzie fajnie. Nie wiem, o co w tym trybie chodzi, jeszcze nie grałem. Bitwa Trisk. Nie wiem, o co chodzi. Mam nadzieję, że się czegoś dowiem. Mapa się tak nie zmieniła, ale jest bardzo dużo nowych broni, nowości. Ja mam broń. Mam broń. Ale mnie nawalają. Co to mi da? Leczę się, dobrze, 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 dobrze. Uleczymy się chociaż trochę. Jak widzicie, ten tryb nie jest najprostszy. Jest nawet dosyć trudny. Do 30 mnie uleczy? Więcej. 40. Może do 50. Jak tak, to jest bardzo dobre. Dalej leczy. Czy to mi zamierza do 100 uleczyć? Nie. Na 60 wystarczy. Polecam fasolkę, jestem zadowolony. Idziemy na front. Oj, oj, nie. Tu biją się. Nie wiem, czy by tak do nich nie skoczyć, nic takiego, ale...
On ma HP! Kurczę. Miał pewnie mega mało. Tak, 20. Aj. No trudno, zagramy sobie kolejny mecz. Niedługo będzie odcinek z Battlefronta na Xboxie. Mam nadzieję. Teraz sobie kolejną gierkę. Nie, to dziękuję. Kolejna gierka. Są wyzwania dodali. No to zagrajmy sobie teraz drużyny. Jak chcecie, możecie mnie dodać do znajomych, bardzo polecam. Mój tag tam mieliście. Wszyscy lecimy na salon. Okej. Tylko jeden gościu jakiś nie leci. Mam nadzieję, że żółty z nami. Nie mam nic chyba. O kurczę. Przekichane. O, już żółty leży. O kurde. To nie będzie raczej winek. O. Wiem, wezmę pompę i będę się tu czaił. Patrzcie, skampię się tu. 25? Tak. Nie wiem, czy nie wypiję sobie. Dodaję 60 i będę miał 85. Wszyscy już padli. Gdzie zielony? Tam żyje. Okej. Nie jest za dobrze. A gdzie jest żółt? O kurczę. Ale nie mamy tego robić. O ja cię. Pełny oddział. Uleczyłem się. Proszę, nie wchodźcie tu. Co ja zrobiłem? Nie, co ja zrobiłem? Po co waliłem? <laughs> Jak to powiadają, do trzech razy sztuka. Jeszcze jeden meczek sobie zagramy. Może teraz pójdzie lepiej. Tryb pary.
Napiszcie teraz, z czego byście chcieli odcinek. Z Fortnite'a, Battlefronta. Mogę, prawdopodobnie w tym tygodniu będzie parę odcinków. Przygotujcie się. O, na Mayor House jakbyśmy polecieli, byłoby fajnie. Lecę z nim. To są jednak pary. Franek. <laughs> Franek, jeżeli jesteś z Polski, możesz mnie zaprosić. O kurczę, a tu jest typ. Ma broń. Jest kilka typów. No, ja cię, jaki ten Franek jest noob. Aktualnie jestem RIP. Chyba dzisiaj mi się nie uda żadnej gierki ugrać. Snajpa chociaż, mam broń. Ale jestem na hita z tego wszystkiego. Nie! Zostaw mi koleś. Taka. Gdybym walnął 45, by zginął. No widzicie. Dobrze, zagramy jeszcze jedną gierkę i kończymy, bo dzisiaj nie idzie mi. Teraz zagramy solo. Czwarta gierka solo. Jak chcecie jakieś pytania, to możecie w komentarzu. Czy chcecie z Brawl Starsa odcinek, bo również go mam. Mam trochę skinów, więc napiszcie. Dziękuję tak poza tym wszystkim za wbicie 70 subów. Jest to dla mnie wielki zaszczyt, że mam tyle. Lecimy po 100 do końca, do rozpoczęcia wakacji. Mam nadzieję, że się uda. Nie ma tu skrzyni? Wciąż zawsze były. Panie mamo, koleś darmowy frak. Oj, chyba ma ktoś broń tu. Co za gość? Zostawiam go, nie idę, bo może mnie w pułapkę wprowadzić. Lub o, rewolwer, między innymi nowa broń. To chyba jest stary z 9 lub 8 sezonu. Dobra, idziemy sobie. O, tutaj jest. O, nowa, to jest jedna z nowych miejscówek właśnie. Takie drinki.
Famas. Jak widzicie, tu zadania są. Dobra, lecimy. Biorę tego shotguna. Mam nadzieję, że mi się poszczęści. No już trochę osób padło. Ale widzę, że tu wszystko jest zlutowane. Tak. Trup. Tu, tu, tu. Dobra, lecimy. O nie. Pa, jak porobiłem. Jak porobiłem gościa. Z Carringtona mam. No dobra, to dobrze. O. Patrzcie, jak dostaję. Leży. Dobra. Jest 110 osób. O nie. Jest źle. Tego nie leży. On uciekł chyba. Leży. Czemu oni się teamują? Teamują się. O nie, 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 nie. Nie. Siódme miejsce. Aj. Dobra, dziękuję wam za odcinek. Pamiętajcie, możecie zasubskrybować kanał, dlatego mam 3 fragi. Dziękuję za oglądanie. Cześć, do zobaczenia w kolejnym odcinku z Battlefronta.